Witam wszystkich bardzo serdecznie z strony Mati i witam was w drugim odcinku z Minecrafta na modach. I widzicie, za mną są zarysy mojego domku, ponieważ poza odcinkiem to wykonałem. Oraz druga nowość to nie mam shaderków i mam więcej FPS-ów, nie? I to nie będzie jakoś długi odcinek, ponieważ nie chcę mi się kręcić długich odcinków w ogóle. I pokażę wam, co tutaj chcę zbudować w tym domku, tak szybciutko. Tutaj będzie, nie wiem, mały magazyn, nie, tam będzie magazyn, tutaj będzie przepalarnia i inne craftingi i inne takie enchantingi. Tutaj będzie farma, mała farma tutaj będzie. A tutaj schodkami na górę, tutaj będzie sypialnia, tutaj będzie łóżko. Szybami będzie to odgrodzone. I tutaj takie małe przejście, tutaj będzie magazyn, tutaj będzie magazyn dosyć mały, ale zawsze jakiś. I tam pójdziemy dzisiaj kopać surowce. A za to tutaj mamy taki piękny wgląd, taki salon tutaj będzie jakiś. Nie wiem, tutaj będą jakieś zbrojki wisiały i inne takie duperelki. I będziemy mieć widok na pustynię i wszystko. Jak widzicie, mam słaby rendering. Bo za chwilę zejdę do tego cave'a. Uuu, dungeon. Kusi mnie, ale nie idę tam. Dzisiaj tak pójdziemy sobie. Tutaj muszę wykopać sobie coś. Co nieco, choć tutaj zejdę może. Szybciej to kop. Znaczy ścinaj to. Jak mogliście zauważyć, na kanale było troszeczkę zmian. Jakby tu zejść, tu może. A zeskoczę tutaj. I niektóre osoby mogły zauważyć zmiany na Co to jest? Tego nie mogę wykopać niestety. Zmiany na kanale. Miałem zmienić nazwę i wszystko, cały wygląd kanału, tylko że teraz mi się zmieniło, nie chcę zmieniać nazwy, powróciłem do starej nazwy. I mam nową grafikę sobie zrobiłem, a także parę informacji dotyczących kanału. Prawdopodobnie będzie co tydzień odcinka ze względu na to, że po prostu nie chce mi się nagrywać. Endermany, aha. Nie chce mi się w ogóle nagrywać, ale nagram coś. Znalazłem sobie czas, aktualnie nie grałem w Minecrafta praktycznie, tylko nie wiem, 2-3 godziny przy temu spędziłem na cały tydzień może.
Tutaj wejdziemy na górę. A teraz tak sobie wbiłem tutaj na ten świat, chciałem dokończyć domek, lecz po prostu przypomniało mi się, że nic nie nagrałem na YouTube'a, więc postanowiłem nagrać. Także tyle odnośnie tych informacji. Pokopiemy sobie teraz te surowce. Poza odcinkiem mam nadzieję, że sobie, nie wiem, dokończę ten domek lub tam zrobię większe zarysy domku, bo tam nie wszystko zrobiłem. I jak mówiłem na początku, nie będę grać na shaderkach niestety. Co tutaj mamy? Copper. Koperowe itemki. Uuu, przydała się. Zrobimy sobie koperowe itemki na start. A to się da wykopać tutaj. I co to w ogóle jest? Tin. Tin. Da się zrobić EQ. Aha. Tutaj coś zauważyłem. Enchanting. Czemu tam mi pokazał enchanting? Nie wiem. Dobra, wykopiemy sobie ten tin. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku, także będę na to mówić tin po angielsku. Dużo tego mamy, tego tinu jakiegoś. Skoczymy sobie tutaj do góry. I kopiemy, kopiemy. Co tutaj? O, weźmiemy sobie koper. Zrobimy sobie z niego, nie wiem, tam ekwipunek, bo może będzie lepszy od, nie wiem, żelaznego, ale to nie wiem. Co tutaj mamy? Co tutaj mamy? Jakieś zejście w dół i koper mamy, to kopiemy koper. <laughs> Dobra, tutaj mamy... O kurwa. Kolego, ty, nie, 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 nie fikaj. Dobra, zjemy sobie jabłuszko. U, złoto mamy. Złoto, kurczę, mamy, to sobie wykopiemy. Gdzie mój kilof tutaj jest? Dobra. Kilof mi się kończy. Tego nie mogę wykopać, także zrobimy, nie wiem, malutką bazę tutaj na przykładowo, żeby przepalić sobie te surowce i żeby mieć na nowy kilof. Siema, Enderman, masz to. Irona się. Irona się pierdzielnie. Weźmiemy sobie kostki, przydadzą się. I co w ogóle tutaj mamy? Copper. Creeper, aha. Tylko one wybuchają tutaj, nie wyłączyłem, aha. Przetopiły się czy nie? Jeszcze nie. Mam tutaj patyki. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, dawaj. Piec, szybciej, szybciej.
Okej. Aha, jak nam mówiłem jakiś czas temu, to... O, achievement get! Czy pod rząd? To nie będzie jakoś tam... To mogę wykopać w końcu? Mogę. A co to w ogóle jest? Co to jest? <gasps> To chyba to jest dobre. To jest dobre. Chestplate. Uuu, Jeruna. Kopiemy to. Jest tutaj więcej? Nie, kopra sobie wykopiemy. Okej. Achievement get! Jeruna. To też się wykopię, bo to się przyda. Jak mówiłem wcześniej, to odcinki nie będą tak co tydzień w niedzielę, jak teraz było. Tylko nie wiem, różnie, czasem w środę dodam, czasem za 2 tygodnie dodam, nie wiem. Będzie to aktualnie różnie wyglądać. I odnośnie mojego starego serwera, tej śnieżnej krainy bodajże, jak się nie mylę, po prostu już tego serwera nie ma, będzie coś innego. Się szykuje już coś innego, już tam mamy mapę. Będzie to też serwer i nie będę sam tego serwera stawiać, będzie już administracja taka dosyć dobra, powiem. I mam nadzieję, że ten serwer wypali. Za jakiś, nie wiem, tydzień, 2 tygodnie będzie reklama serwera i będzie otwarcie na live streamie. Okej. Na live streamie będzie otwarcie. Uuu, kolejny, kolejny, kolejny mister coś tam. Mamy tutaj coś więcej, czy nie? Aha, ciemno jak w dupie. Kopiemy, kopiemy. Creeper, ty... Nie powiem co. Okej, kopiemy sobie. Trzeba zrobić to. Pochodnie, pochodnie. Pach, mamy. Prawie stack. Także tam się wróciłem, bo tam był ten blok, coś tam, coś tam na... Uuu, nie wziąłem tego. Na M. Blok na M tam był. Tego tina sobie też weźmiemy. Pu, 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 pu. Tam byłem. To nie, to nie. Także weźmiemy sobie irona, czyli te żelazo, bo to się przyda na pewno nam. I lecimy tam przed siebie, tam gdzie byliśmy. Tylko tu już się zrespiły mopki, już nam zapada w zmrok. Także no, trzeba uciekamy. Tylko najgorsze, nie wiem gdzie ten był, ten blok. O, tutaj coś jest. A, tutaj był, niepotrzebnie tam wychodziłem. Ale jeden to praktycznie nic nie zmienia.
Najważniejsze, ile tego mam? 6. No kurwa. Tina też sobie wykopiemy, to zablokujemy. Okej. I od razu mówię do tych, nie wiem, ludzi, którzy chcą Minecrafta, tego na modach czy coś tam, że po prostu będę też nagrywać inne gry. Dlaczego? Ponieważ nie chcę grać, tylko ograniczać się do tego Minecrafta, tylko nagrywać z Minecrafta, chcę też inne gry, CSGO nagrywać, tam nie wiem, z Lola coś nagram. Choć ostatnio nie gram zbytnio dużo, tylko dwie gry zagrałem na moim głównym koncie. I boostuję, nie wiem, można tak nazwać, boostuję, czyli wybijam kolegę, ziomeczka, żeby do Silvera czy czegoś tam, żeby po prostu z Unrankeda. Bo Golda nie wbiję, ponieważ, nie wiem, tam tylko chyba 2-3 gry zostały do rozegrania, także chyba wyjdę tam, nie wiem, do Silvera 2-3 i wtedy będę mógł nagrywać coś z Lola, duo, nie wiem, duo Q czy coś tam. Coś się wykombinuje oraz chcę też powiedzieć, dlaczego nie będzie tak odcinków. Z tego względu, że po prostu mało osób mnie nagrywa, nie chcę sam dla siebie nagrywać. Czyli tyle z tych informacji. I za chwilę wyjdziemy do domu, tam się pożegnamy, będzie taki szybciutki odcinek. Mam nadzieję, że mi dźwięk nagrywa się, bo jak nie, to się zdenerwuję i nie nagram nic. Pewnie już wybuchł nawet. Chodź tu, zombiaku. Marchewkę mamy. No mały wypierdku. Dobra. To się wykopie. To też się wykopie. I sprawdzimy jeszcze, co tutaj jest. Czy jest jakiś tam ten blok na M, czy jak tam to się nazywało. Ten wybuchnie nam pewnie. Spodziewałem się tego. I czy tutaj coś mamy? Żelazo się wykopie i węgiel też tutaj poniżej. I wtedy pójdziemy już do naszego, nie można to powiedzieć domku, tylko zarysów domku. Na kolejny odcinek prawdopodobnie postaramy się zakończyć po prostu ten domek, czy wybudować, czy coś. Ale nie wiem. Nie wiem, czy się wyrobię, czy <laughs> będzie mi się chciało grać tego Minecrafta, czy nie. Dobra, tyle mi wystarczy. Wystarczy mi tyle i... Tam się da wyjść chyba. Okej, to wychodzimy jakoś.
Płyń w górę. Płyń, płyń. Ach, i prawdopodobnie słychać znowu moją klawiaturę. Ale nie poradzę, stara klawiatura, mikro dosyć dobry, ale choć muszę kupić nowe mikro, jeśli chcę nagrywać dalej. Dobra. Do jakiegoś jeziorka chyba wpłyniemy. Jeziorko jakieś. I teraz pytanie brzmi, gdzie my jesteśmy? Gdzie ja jestem? A już wiem, dobra, tam muszę iść. Mam nadzieję, że nie ma lagów na nagraniu. Bo nawet jeśli będą, to i tak wrzucę, także... Niestety. Tutaj byłem, czyli tutaj będzie mój domek. Tamto, gdzie byliśmy w poprzednim odcinku i gdzie padałem non-stop. I tutaj ten baranek i tak, tutaj jest mój domek, okej. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Okej, okej, okej. Także tutaj się zablokuje wejście. I tam pierdzielimy to. Tutaj zrobimy crafting sobie, a dwa craftingi, aha. Także tam na bogato. Tu się pierdzielnie craftingi. I zacznę sobie przepalać, nie wiem, tego tina. Okej. Spotkamy się za chwilę, kiedy to wszystko przepalę, także do zobaczenia za chwilę. Okej, już jestem po krótkiej przerwie. Już całkiem mi się przepaliło tego. Także spróbujemy coś z tego skraftować. Na przykład z tego skraftujemy sobie mieczyk. I on jest na 7 tego damage'a, czyli nieco lepszy od tego. I tutaj skraftujemy sobie klatkę. Czyli dobrze. Co tu jeszcze tutaj zrobimy sobie to. Spodnie. Także tak nasze kół wygląda. Jej. I jakby zrobić taką jedną rzecz. Pałeczki, czyli dwa. A, słabo. Naprawdę słabo. I co tutaj jeszcze możemy z tego zrobić? Zróbmy sobie oto taki kilof. Jeszcze jeden nam zostanie. To lepsze itemki będziemy mieć. Tutaj zróbmy z tego. To tu jeszcze możemy zrobić. Łopaty sobie zrobimy. Także tak, tak i tak. No i gitara. Także dzięki za oglądanie tego odcinka. Czekajcie, czekajcie, wyjdę tutaj na dwór.
Kuźde, chyba was waliło. Nie doskoczyłem. O, doskoczyłem, lol. Okej, tutaj doskoczę, okej. Także ziomeczki, dzięki za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się podobało, to wiecie co zrobić, łapki mnie zmotywują, tak, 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 napisać jakiś komentarz, jaki tam chcecie. Z czego mam nagrać odcinek? Możecie, nie wiem, tam nagrać, napisać mi CSGO, innego itp. itd. Także dzięki za oglądanie, do następnego odcinku, nara.